W naszym kraju znajduje się wiele obszarów przekształconych wskutek intensywnej działalności przemysłowej. Środowisko naturalne jest na nich zwykle silnie zdegradowane, co przejawia się m.in. zanieczyszczeniem gleby, wód i powietrza, zmianami rzeźby terenu i warunków wodnych oraz destrukcją ekosystemów. Ma to negatywny wpływ na zdrowie i jakość życia. Często na takich terenach, na powierzchni i pod ziemią, znajdują się pozostawione w różnym stanie obiekty i infrastruktura poprzemysłowa, mające niekiedy charakter zabytkowy i walory historyczne. Zakłady przemysłowe, które zakończyły działalność, a nie zostały właściwie zlikwidowane, stanowią poważny problem dla współczesnej przestrzeni miejskiej oraz środowiska przyrodniczego. Infrastruktura przemysłowa po zakończeniu działalności powinna być prawidłowo zlikwidowana bądź odpowiednio przekształcona do wykorzystania w inny sposób. Niezagospodarowane poprzemysłowe obiekty budowlane, niszczejąc, stanowią zagrożenie bezpieczeństwa i problem architektoniczno-krajobrazowy. Na terenach, gdzie prowadzono w przeszłości płytką podziemną eksploatację surowców, występują dodatkowe zagrożenia, utrudniające ponowne zagospodarowanie powierzchni. Nowe pokolenia inżynierów muszą podjąć wyzwania związane nie tylko z likwidacją tych problemów, ale także z zachowaniem dorobku przemysłowego dla następnych pokoleń, już w nowoczesnej, atrakcyjnej formie. Studiując na naszym kierunku, masz szansę zdobyć wiedzę niezbędną do tworzenia nowoczesnych rozwiązań w zakresie rewitalizacji terenów poprzemysłowych. Zrewitalizowane obiekty poprzemysłowe mogą stanowić atrakcję turystyczną zarówno na powierzchni, jak i pod ziemią. Mogą również pełnić rolę obiektów usługowych i handlowych. Chcąc aktywnie zmieniać oblicze obszarów zdegradowanych przez przemysł ciężki, podejmij studia na kierunku rekultywacja i zagospodarowanie terenów poprzemysłowych na Politechnice Śląskiej, na Wydziale Górnictwa, Inżynierii Bezpieczeństwa i Automatyki Przemysłowej. Zyskaj zawód dający wszechstronne przygotowanie praktyczne i otwierający szerokie perspektywy zawodowe, zarówno w kraju, jak i za granicą.